Zimno dzisiaj troszeczkę, ale mam to szczęście, że niedaleko od miejsca, w którym mieszkam, Jakub Colin Brzeziński dzisiaj testuje swoje auto, trenuje. Mieli trenować w Kamionkach, ale nie udało się, bo jest dużo śniegu. Więc przyjechali na wieś Dobrocin i testują dzisiaj swój samochód. Powiedz mi, jak wypadły testy w Dobrocinie?
Nie tyle w Dobrocinie, jasne, jesteśmy w miejscowości Dobrocin, ale dla mnie najważniejsze było, jak jest tak naprawdę na normalnym odcinku specjalnym, bo jeździłem dwa dni na torze, a tor to jednak jest inna bajka, tam byłem zadowolony, no ale tam szerokość drogi była e, za szeroka wręcz i to było problemem, którędy jechać. A tutaj byłem mega ciekaw, czy jeszcze coś pamiętam z tych sprzed kilku lat.
Jeździłeś już tutaj.
E, tu jeździłem nawet, przyznam, że tu miałem największego dzwona swojego w historii e, rajdów, z zabawy w motorsport, bo mało kto o tym wie. Ja tutaj na szkoleniu z Michałem Kujawą miałem przygodę życia. Na jeden z prawych zakrętów za szczytem wysunęło nas delikatnie, byłem z prawej strony na prawym fotelu. Maki trochę za późno kontrę zrobił, postawiło nas do rowu i lecieliśmy no, bardzo dużą ilość razy.
Ojej.
Michale, bardzo cię pozdrawiam, ale bardzo nas to zżyło, bo Michał teraz jest na aucie, to jest firma Worldbox, e, więc ekstra takie sytuacje nie zawsze niosą za sobą samo zło. Wiele osób zadaje pytanie, dlaczego nie Skoda i tak dalej. Tak naprawdę Citroen jest wybierany przez małą ilość kierowców, bo to jest niby stary samochód. Tak naprawdę nie, ten samochód jest bardzo rozwijany przez Citroen Sport, a Przemek i Daniel, serwis P R P, jak rozmawialiśmy, dyskutowaliśmy, czym pojechać, to uważam, że najbardziej istotną historią związaną w motorsporcie jest chęć skręcania auta, tak Przemku? Chodź opowiemy coś o aucie.
Tak. Ja ci powiem,
To jest gość jeden i tam gdzieś drugi, który, który chłopaki zrobili z tego wozu fantastyczny sprzęt i jakby porównać to, yy, nie będę porównywał, bo mało kto pewnie z kibiców jeździł R piątą, ale żeby powiedzieć, jak prowadzi się tego typu samochód, to yy, skręca dużo lepiej ten samochód niż Fiesta, a Fiesta jest w rankingu skręcalności, czyli yy, łatwości skrętu auta w zakręcie była no, no, pod numerem jeden długo, niestety została zepchnięta na rzecz Citroena, dlatego też wybraliśmy Citroena, nie tyle motor jest istotny, tak mi się wydaje, może to będzie błędne podejście, zobaczymy po sezonie, bo może faktycznie w Skodzie ten motor jest trochę mocniejszy, ale wyszliśmy z założenia, że najistotniejsze jest skręcanie.
a nieśmiali są. Są, są nieśmiali.
Co to znaczy? Każdy z nas jak jedzie samochodem, jest długa prosta, jest zakręt, to się zastanawiamy, czy nie jest za szybko, czy ten samochód skręci, czy nie wyjedzie na wprost, typowa podsterowność, żeby się nie pojawiła. No ten samochód On nie zna tego, takiego aspektu jak podsterowność. To jest niesamowite w motorsporcie, bo można bardzo wcisnąć, bardzo wcześnie położyć nogę na gazie, a chyba o to chodzi w motorsporcie, żeby jak najszybciej z tego zakrętu wyjechać. E, bardzo łatwo się prowadzi, prowadzi się tak, jakby ważył dwadzieścia kilo, czyli po prostu robi się tym autem, co się chce. E, ja mam dobre czucie, w trzy zakręty to były takie graniczne do przejścia i tam była fajna historyjka, bo reszta to jest typowy rajd nadwiślański, prosta opór, prosta opór, a trzy miejsca tutaj były takie ekstra. Bardzo mi się po dzisiejszym dniu podobały.
Mam pytanie jedno odnośnie auta. Ile auto ma koni?
Ile auto ma koni? Nie mam pojęcia.
Nie hamowaliście go.
Ja przyznam, odpowiem na pytanie ze sprawy technicznej, nie mam pojęcia, co jest w ogóle pod maską w autach, nie znam się na tym w ogóle, a wiem, że na pewno chłopaki zrobili maksa możliwości, co dało się regulaminowo zrobić.
I wolałeś tutaj dzisiaj jeździć, czy wolałbyś jednak w kamionkach?
Wolałbym kamionki, bo do szybkiej partii, które robią wynik na osie, czyli do zakrętów kątowo cztery pięć, bo w sześć i tak każdy jedzie pełnym denkiem, to czas na osie robią zakręty cztery pięć, a na kamionkach takich zakrętów jest dużo przy szerszej drodze. Takie szybkie wjazdy, w sensie szybka jazda na tego typu kątach zakrętów wymaga czucia auta i jechania na oponie, a na szerszej drodze łatwiej to zrozumieć, wyczuć, jak mamy trochę marginesu. Tu tego marginesu nie ma i to na początku nie było fajne, że jest taki kąt zakrętu, a droga nie pozostawia siedemnastu centymetrów po prawej i lewej stronie, żeby mogło się to auto przesunąć, bo groziłoby to niepojechaniem sezonu, ale przebrnęliśmy z Danielem, który tak ładnie tutaj stoi, yy, słucha, yy, czy dobrze mówię, czy nic na niego złego nie mówię, nigdy na niego złego nie mówię. Czasami na Przemka, yy, dobra, skończę już tą, ten wariant, więc tak, oni skromnie zawsze sobie tutaj, to jest dwóch największych magików w kraju odnośnie samochodu rajdowego.
<laughs> A czy ja może ich nagram, bo oni tutaj... Tak, zawsze tutaj stoją i, i podsłuchują. <laughs> Bez wątpliwości.
Tak.
Najbliższy start? Tak.
Jeszcze mamy miesiąc czasu, sporo yy, kilometrów jeszcze przed nami.
Jeszcze będzie. Życzę powodzenia.